Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Stajni Marzeń, wiosenny rajd, czy coś takiego. No, kurczę, nie mogę zapamiętać tego tytułu, nawet go nie sprawdziłam, szczerze mówiąc. Ja nagrywam odcinek po odcinku, także nie wiem, jaka była wasza reakcja na to, ale będę czytać i odpowiadać na komentarze wasze od razu, także piszcie komentarze, co wy o tym myślicie i po prostu wejdźmy w dyskusję. Ja będę na wyjeździe, <clears throat> także przed spankiem zawsze zerknę sobie na tą sekcję komentarzy i będzie mi miło, jak będziemy mogli sobie tam podyskutować. No i też dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć u mnie na Instagramie, na którego zapraszam oczywiście, kanał właśnie, bo tam ludzie mają te kanały na Instagramie, tam dają informacje o różnych rzeczach. No i tak sobie myślałam, że kurczę, ten kanał na Instagramie jest spoko sprawa, także jakbyście chcieli, to oczywiście dajcie znać. Tak, ja to zrobiłam poprzedniego, już nie będę czytać drugi raz, bo poprzedniego razu to zrobiliśmy. Także dziś jedziemy kolejne zadanko. Jesteśmy dość daleko od stajni. Ja generalnie się już zgubiłam. Nie wiem. Chyba ten galop miał być. <laughs> Tak, ten galop. No to nic, to nic, to nic. Gdzie ja mam teraz jechać? Aha, dobra. To jedźmy jeszcze tutaj. Przejedźmy, przejedźmy, przejedźmy. I teraz on sobie przejdzie do kusa, tak, proszę bardzo. W miarę to ogarniemy tak, żeby wiecie, coś tam było. Boję się, że tym kółeczkiem od myszki ja w ogóle za bardzo przesunę do przodu i ten koń poleci czym innym. O, tutaj jest, to jest takie mało widoczne, ale w ogóle bardzo fajne, niewielkie te wybiegi są. Takie, naprawdę takie, kurczę, przyjemne są te ujeżdżalnie. Dobra, tu jedziemy. Oj, nie wzięłam. Oj, nie, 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 oj, oj. To jest trudne. O, dobra, zmienił na galop. Wow, się wystraszyłam. Nie no, chociaż na brąz damy radę. I będzie koniec, tak? Udało się. Dobra, udało się. To najważniejsze, że nam się udało to zrobić. Powiem wam, że zdobywanie tych medali spoko, ale to sobie zostawimy też. Wiem teraz, co Janek miał na myśli, kiedy mówił o tobie. Zachowujesz się naturalnie i dobrze prezentujesz się na koniu. Zostawiłam wymagania na poszczególne medale, które będą nagrodami podczas tegorocznego letniego obozu jeździeckiego. Daj znać, kiedy będziesz miała czas, żeby je przetestować. No i mamy tutaj u niej właśnie to. Zróbmy sobie kolejne zadanie. Kolejną rzeczą, którą planujemy na lato, jest coś w rodzaju slalomu jeździeckiego. Zaleciłam Ali, kolejnej naszej nowej pracownicy, aby poprowadziła kurs na plaży. Idź tam i zobacz, co przygotowała. Dobra, czyli ja sobie to będę robiła, myślę, tak poza odcinkami, bo bez sensu, żebym robiła to razem z wami, wiecie, no chyba że chcecie, to też dajcie znać.
Bo tak bez sensu, żebyście się męczyli i oglądali w kółko to samo. Tak myślę. Chociaż różnie bywa, bo w większości zawsze jak pytam, czy mam coś robić sama, czy z wami, to odpowiadacie, że mam to robić z wami. Także dajcie znać. Ja postaram się dostosować. Plaża. Dobrze, dobrze. Odkryliśmy plażę. Kurczę, no strasznie mi to przypomina stare SSO. To chyba możemy w ogóle wejść do wody, tak? Nie wiem jak głęboko. O, nasz koń pływa. Chyba spadła woda, którą położyłam na okno, bo jest przeciąg. Ale to nic. Okej, czyli możemy tutaj normalnie sobie pływać. Kim ty jesteś? Ali. Ali, Alex. Cześć Attaccama. Eliza uprzedzała mnie, że możesz do mnie zajrzeć. Alex! Jak ona tu wygląda w ogóle? Czekajcie, pokażcie ją. O kurde. Wiem, że chcesz się sprawdzić na trasie slalomu, ale zanim tam w ogóle pojedziesz, czy możesz mi pomóc? Proszę, usprzątnij odłamki szkła, które jest jakiś nieodpowiedzialny turysta porozrzucał wszędzie wokoło. Dobrze, no pomożemy, oczywiście, nie ma problemu, tylko jakoś tak... Gdzie to jest? Czy ja mogę na koniu zrobić na przykład? Dobra, czekajcie, bo strasznie, ale to tak strasznie te kropki są takie mało czytelne, ta mapa jest strasznie mało czytelna. O, mogę z konia, no to super. To wygląda trochę jak tam, tutaj ta wyspa, jak Nowa Grań. Czy ja muszę to wszystko pozbierać? O, tu jest jakiś taki duży slalom, tam jest mniejszy slalom. No ciekawie, ciekawie. Dobra. Nie, no nie zsiadaj. Na koniu jest szybciej. Tutaj nic. Tutaj widzę jeszcze jedną kropkę. Dobra, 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 dobra. Czekajcie, bo no obraz mi się obraca sam i przez to właśnie ja klikam. <gasps> Czemu to serduszko jest takie ten? Dlaczego? Czy to coś znaczy, że mój koń na przykład umrze? I nas przeniesie gdzieś do stajni, czy coś? <gasps> Nie, tak nie może być. To jest w ogóle chyba start jakiś. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, tutaj mam w ogóle chyba toaletę, czy coś takiego. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, mamy kolejne. Ej, daleko, w sensie dużo tego wszędzie jest porozrzucane. Tutaj mamy kolejne.
Dobra, tu gdzieś jeszcze jedno powinno być. Gdzie, bo widzę kropkę. Aha, nie, to jest akurat kropka do tego, żeby zapisać, bo ona jest różowa. Kurde, no mega nieczytelna jest ta mapa. Serio. No ale dobra, ogarniemy to jakoś. No dobra, gdzie? Tutaj? Czekajcie, bo tu wygląda... Nie, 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 nie. Tutaj. O, jest! Jeju, serio. Trzeba się będzie przyzwyczaić troszkę. I teraz gdzie? Trzeba wjechać tutaj. I taki strumyczek, patrzcie. Aha, i w wodzie można tylko kłusem. Dobra. Jakie ślady w ogóle, jak wychodzimy. Ej, spoko. Serio, czuję, że mam uśmiech na twarzy, jak w to gram. Dlatego, że no nie wiem, jakoś tak ślady na piasku od kopytek. Po prostu czuję się jak dziecko. Autentycznie czuję się jak dziecko. Na poprzednim odcinku też to mówiłam i tutaj, no, dobrze się bawię, wiecie, dobrze się bawię. Po prostu niczym się nie przejmuję, spędzam miło czas. Mam nadzieję, że wy również razem ze mną tak miło spędzacie ten czas tutaj w tej grze i że się relaksujecie i że tak miło powspominać po prostu, jak to było kiedyś w tym SSO. Ja też nigdy nie grałam w ogóle w tą część, więc wiecie, to też dla mnie jest coś nowego. Żeby nie było, że ja tutaj już grałam. Nie, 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 nie. Okej. Dobra robota, plaża jest czysta i możemy rozpocząć zajęcia. Poziom 5. To jest ta trasa. Przejedź przez bramkę w odpowiednim kierunku i wróć, zanim upłynie wyznaczony przeze mnie czas. Ciekawe, czy tu też będziemy mogli medal zdobyć. Tutaj w ogóle coś jest. Aha, czystość, głód. O, pragnienie! Nasz koń jest spragniony! Muzyka. Ja... Ej, nie odzywam się. Jakoś tak po prostu czuję, że fajniej jest to tego posłuchać. Dźwięki starego SSO. Jej.
Ale go pociągnęła za ryjek. Musimy w ogóle iść napoić naszego konia, bo jest dramat z tym, więc... Dobra robota, łatwo i przyjemnie, tak? Cóż, na medale jednak trzeba zapracować. Tak myślałam, że trzeba będzie medal ogarnąć. Ja tego medalu nie chcę teraz zdobywać. Chcę tego konia... Chcę wrócić do stajni, tylko wiecie, problem polega na tym, że ja nie wiem, gdzie jest stajnia. I to może być problem. <laughs> No, może być problematyczne. No ale dobra. Postaram się... Tu jest coś, może tam będzie można ogarnąć cokolwiek. Jakaś studnia czy coś, no powinno się coś tam pojawić, bo nie chciałabym, żeby nasz koń, wiecie, jakoś no, umarł. <laughs> Nie mam pojęcia, co tu jest, ale jedziemy to zobaczyć. No, powiem wam, że super tu jest. O, jest, chyba coś jest, chyba coś jest, jakaś studnia, bądź, bądź, bądź. Kurczę, tu nic nie ma. Co to jest w ogóle? Cześć Attaccama, cudowna wiosna, prawda? Jedyna chmurka na moim horyzoncie to obawa, że Judyta Pasikonik, właścicielka stadniny w rumowisku, może chcieć obrócić naszą zatoczkę w jakąś atrakcję turystyczną. Tak sobie myślę, czy może zaniesiesz Laurze ze stadniny w Bawiście trochę moich świeżo upieczonych babeczek? Właśnie wyjęte z piekarnika. Oczywiście, że tak. Jak mi dasz za to pieniądz? A dasz mi za to pieniądz? Nie wiem, czy dasz mi za to pieniądz? Nieważne. Dobra. Twój koń źle się czuje, zatrzymaj się na odpoczynek. Dobra, ja to zapiszę, bo ja nie wiem, jak mój koń się źle czuje, co to oznacza dla mnie. Czy to coś dało? A tutaj jest jakiś weterynarz? Tak to wygląda. O, cześć Attaccama. Wiesz już o wycieku ropy do zatoki? Nie. Dostałam wiadomość od mojej dobrej przyjaciółki Belli Dąbek, która podjechała tam, aby sprawdzić, jak się mają sprawy. Z naszych rozmów wynika, że zależy Ci na środowisku i na zwierzętach, które nas otaczają. Może pojedziesz zobaczyć się z nią i sprawdzisz, czy możesz jakoś pomóc? Nie tym razem, ja to sprawdzę, ale najpierw chciałabym zająć się tym, że mój koń po prostu umiera i nie wiem, jak mu pomóc. Zatrzymaj się na odpoczynek. W sensie, gdzie mam się zatrzymać na odpoczynek? Jak to zrobić? Tutaj chyba nie. Tutaj jest coś. Nie wiem, czy tutaj się da. Jest! Jest studnia. Dobrze.
Zejdźmy z konia. Chodźmy tutaj i ogarnijmy wodę. Tak. Będzie można go napoić. Dobrze, koniu, teraz damy ci piciu, żebyś się cieszył. Jeszcze raz. O matko, ty dużo pijesz. Dużo wiader wody. Czyli 4 chyba, tak? 4 wiadra wody do pełnego. I jakieś jeść trzeba w ogóle mu... Okej. Trzeba go też wyczyścić, bo też jest brudny. Czekajcie, tutaj, o. Jedno mam pytanie. Czy ja mogę na przykład zdjąć z niego siodło i dać na przykład do ekwipunku? Nie mogę chyba. No nic. Dobra, jeszcze raz sobie go wyczyścimy. I głód. No ja nie mam żadnych pieniędzy, więc chyba nic mu nie kupię. No ale przynajmniej wiem, że czuję się trochę lepiej. Tu jest jakiś sklep. Czy ja mogę coś stąd wziąć? Czekajcie. No chodź tutaj, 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 tutaj. Sianko. Cena. No właśnie, masz za mało. No właśnie, chciałam to sprawdzić po prostu. <laughs> Czyli się okazuje, że jednak mam za mało. No to nic, no trudno. A daleko mam do tej pani? Kurczę, no kawał drogi. Dobra, no ale chyba wytrzymam na tym bez jedzenia. <laughs> Wytrzymaj, koniku, obiecuję, że zarobię dla ciebie pieniądze. Dobra, to ja wiem, to ja wiem, to ja wiem. Jedziemy dalej. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj muszę jechać jakby brzegiem. O, tu jest jakiś klifo. O, czy ja tędy przejadę w ogóle? Nie, czekajcie, mogę jechać tamtędy, bo widzę tutaj, że trzeba O, mostem, tak? Nie, można zjechać. O, ale bym pojechała dookoła, w ogóle bez sensu. Dobra, jedź, jedź, koniku. Damy radę, damy radę. Słuchaj, damy radę. Jest jakiś las. Dobra. Czy my chyba musimy wrócić po prostu do naszej stajni, tak mi się wydaje. Ciekawe, na czym my zarabiamy, no bo chyba, że zarobimy teraz na tym zadaniu, bo nie wiem, no bo jeśli mamy zarabiać tylko na sprzątaniu stajni, to tak trochę kiepsko, nie? Ja myślałam, że będziemy zarabiać na tym, że będziemy, nie wiem, zawieziemy te babeczki i dostaniemy jakiś hajs. No fajnie by było. Czekajcie. O, dobra, już widzę na mapce. To już dobrze wróży, to już dobrze wróży. Dobrze, zrobimy to zadanie. Dziś, na szczęście, jedź, jedź.
No nie, akurat mapę poprawili w SSO, <clears throat> tym naszym obecnym. Czy nasz koń jest zmęczony? Co to jest? Wytrzymałość. Aha, dobra, dobra. <gasps> Chyba my możemy w ogóle dodać jakieś punkty. 30, dobra. Kontrola, skoki, jazda. Nie wiem, co nam to daje w ogóle, ale może coś? Ja bym chciała do tych skoków. Naprawdę bym chciała do skoków. Do jazdy. Jesteśmy już blisko. Jesteśmy tutaj w ogóle przy jakimś młynie. No wygląda to ciekawie. Matko wolę, jak on nisko ten. Okej, o, to jest jakiś tor. Tor przy młynie. Dziwnie podobne. Dobra, tutaj, tu. Aha, tam coś jest. Dobra, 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 widzę, widzę, widzę. Tak mi się wydaje, że to tu. Czekajcie, nie. Nie, no dobrze jedziemy. To teraz sobie przybliżę. A, dobra, musimy jeszcze kawałek jechać. Tu, tu, tu. Jakiś wybieg. Tutaj jakiś lążownik jest. Okej, hejka. Świeżo upieczone babeczki, cudownie. Ciekawa jestem, co się za tym kryje. Nie zrobiłaby tego, jeśli nie ma jakiegoś ukrytego planu. No i nie dostałam nic. Ale mogę tutaj zacząć sprzątać coś, tak? Dobra, to zobaczymy, ile dostaniemy pieniędzy za sprzątanie. No bo musimy kupić coś dla naszego konia. Dobra, zsiadamy z siodła. Ja w ogóle tak od razu sobie napełnię tą wodą, żeby mieć. Przyda nam się, wiecie, w trasie czy coś. Dobra, i teraz sobie zobaczymy, czy ja mogę tutaj... Nie mogę. Czy ja mogę tylko u siebie w stajni? A ja nie wiem, gdzie... Ja nie wiem, jak ja mam trafić do ciebie do stajni. Może ja mogę tu kliknąć? No nie mogę. No to pięknie. Wiecie, że ja serio nie wiem, gdzie ja mam teraz jechać? Po prostu się zgubiłam. Nie wiem, czy ja... Nie, no nie mogę wezwać podwózki. Zgubiłam się. To jest chyba to. Tak mi się wydaje, bo takie niebieskie, no to chyba tu. Bo tu jako jedyne mamy... No tak, no bo tutaj robiliśmy zadania, więc teoretycznie wydaje mi się, że powinniśmy jechać do niebieskiej kulki. Masakra! No nie spodziewałam się, że to będzie dla mnie tak ciężkie do ogarnięcia.
Wyścig przy młynie w ogóle. Dobra, ja sobie tutaj tak oddalę, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie mam się kierować. Czekajcie, ja sobie tutaj tak o... W tą stronę i po prostu jechać na wprost. Tak, już mam tutaj to niebieskie, dobra. Dramat. W ogóle ile ja już nagrywam? Poczekajcie, bo ja... Ta gra jest na tyle czasochłonna i na tyle po prostu tu się dużo dzieje, że ja nie wiem, kiedy ja powinnam przestać nagrywać. Też, żeby was nie zanudzić, bo wydaje mi się, że takie odcinki po 20 minut są akurat. No bo wiecie, jakbym zrobiła dłuższe, to by też było lipnie trochę, nie? Bo to jest naprawdę dużo zadań. Tak wbrew pozorom to jest naprawdę dużo zadań. Ja myślę, że sobie tam dojadę i wam po prostu to przewinę, bo bez sensu, żebyście patrzyli, jak jeżdżę w te i z powrotem. Bo na razie tutaj nic ciekawego nie ma. No jeździliśmy już tędy. Także dobra, misiaczki, wróciliśmy już do stajni, do tej naszej stajni i ja myślę, że my sobie tutaj ogarniemy tego konia po prostu. Wiem, że możemy tu zostać na noc, ale chciałabym też zarobić jakiś pieniądz. Oporządź konie w stadninie, dobra. Czyli generalnie te same zadania, które robiliśmy w SSO zawsze. Tak, mamy wszystko. Zrobimy to sobie, no mówię, no bo jednak te pieniądze nam się tu przydadzą. Przydadzą nam się, bo... Dobra, mamy szczotki, mamy sianko, mamy to. Co jeszcze tutaj mamy? To tutaj nie, dobra. Czekajcie, ekwipunek. Tak, musimy to przenieść. Nie możemy sobie po prostu kliknąć, tylko musimy przenieść łopatę. Kupię cię, koniku, kiedyś. Dobra, i chyba tu możemy... Tak, możemy je wyczyścić. Czyli tamtego konia też muszę wyczyścić. Chodź, chodź. W ogóle nam się robi już noc. Pierwszy raz w ogóle w tej grze nam się robi noc. <clears throat> Więc no, będzie miło to zobaczyć. Dobra, kubka. Bo my musimy im jeszcze sianko dać, czyli sianko i piciu damy im na końcu. Najpierw oporządzimy i wyczyścimy i sianko, no jestem ciekawa, ile dostaniemy za to. Mam nadzieję, że nie 100, bo 100 za każde to by było fajnie. Ciekawe, czy w ogóle my możemy mieć kilka koni, jak wtedy wygląda nasza stajnia. Wiecie, o co chodzi? Jestem mega ciekawa takich rzeczy, no bo co jak będziemy mieć kilka koni, jak mamy sobie je zmieniać, powiedzmy, że chcemy na przykład tego na skoki, tego na coś innego, tego na coś innego i tak. No ciekawie, ciekawie. Dobrze. Jej, superowo się robi, tak wiecie, tak. No tak wiecie. Mega. Jejku, to ma taki klimat. Teraz musimy napełnić czerwone wiaderko. Tak, bo sianko wzięliśmy.
I tam już możemy sobie poodbierać, ale ja chcę skończyć to. Zróbmy tak. Teraz to zamienimy tutaj. O właśnie, bo tam to już nam nie będzie potrzebne. Czyli tak, napoimy, nakarmimy i idziemy dalej do następnego konika. Nakarmimy. Musimy tutaj bliżej z przodu. Tak, czekajcie. Nie, bo to szczepiło mi się. O, mamy. O, tu trzeba tak, kurczę, trafić. I woda. Dobra, następny konik. Piciu, piciu, piciu. No, halo. O, dobra. I woda. I siano. Jeszcze dwa. Piciu, piciu. Siano, siano. Jeju, w ogóle to jest taki typowo stary gameplay, nie? W sensie, nawet jak nagrywam to po prostu mam takie jakby SSO, wiecie, jakby nie posunęło się nic do przodu. Jakby YouTube stanął w miejscu. Dobra. Oporządź konie mam 45. To się Oj, to się opyla. Dobra, 180. Derby rumowiska, zakupy do upadłego. Miło Cię widzieć, Attaccama. Znasz już sklep w rumowisku? Manuel dysponuje szerokim wachlarzem produktów dla jeźdźca i konia. Warto do niego zajrzeć. Odpowiednie wyposażenie może zwiększyć Twoją efektywność. No dobra, no to chodźmy sobie na te zakupy nasze. Do Emanuela. Emanuela. Ej, mogę dalej to robić? Czekajcie. Mogę. Czyli mogę sobie robić pieniądze, kiedy tylko chcę. To brzmi dobrze. To brzmi bardzo dobrze, wręcz bym powiedziała. Chodźmy do tego Emanuela. Emanuela po zakupy jakieś. Ciekawe, co on tam ma ciekawego. Czy w ogóle ma coś ciekawego? Widzę go już na górce. Świeci się na zielono. Ja jestem ciekawa, co jeśli będzie noc? Gdzieś tu była pora dnia w ogóle chyba. Kiedyś. Nie wiem. Witaj, Attaccama. Tak, to ja jestem Manuel. Pewnie Judytka zasugerowała, że warto się ze mną zobaczyć. Taki przyjazny gest to bardzo miło z jej strony. Proszę, rozejrzyj się po moim sklepie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Myślę, że kupię siano dla mojego konia. Więc tak, weźmy więcej siana dla mojego konia. Może się nam przydać. Mogę to sobie zgrupować? Nie mogę sobie tego zgrupować. Dobra, a czy to się różni jakkolwiek? Bo wiecie, co mnie wkurza, że mi się przesuwa ekran sam.
Czy ja mogę to zobaczyć, jak to wygląda na przykład? Nie mogę. <laughs> Serio nie mogę zobaczyć? Kurtka żółta, zielona, kontrola 3, kontrola 2, a to? Jazda 3, kontrola 3, jazda plus 4. Posłuszeństwo plus 15, ale cena 300, co? To cena 5, cena 5, cena... Co? Cena 2? No to nie, no to jest chyba najwięcej. Myślę, że możemy to sobie spróbować. Cena to jest plus 2, czekajcie, plus 1, 0. No to plus 2, no to tak, to jest w ogóle plus 0, więc tego nie bierzemy. Dla początkujących 25, plus 3, czekajcie, kontrola, kontrola, kontrola plus 3, a to kontrola plus 6, 150, nie stać nas. Kurde, 130. Dobra, wiecie co, ja na razie się przebiorę, zobaczę, jak wyglądamy. I tak po ciemku. Nie, czekajcie, bo to inaczej, nie możemy tak od razu tego ubrać. Weźmy sobie tu. Pach. I teraz kask. Pach. Pach. W ogóle nie do kompletu. W ogóle nie do kompletu. Jeszcze nakarmimy naszego konia. Chyba to będzie na tyle, bo jest tak już ciemno, że ja nic nie widzę tutaj w tej grze. Ciekawe, czy oni nam, wiecie, każą iść spać? Czy co? Czy to się automatycznie zapisze, czy jak? Jak to będzie wyglądać? Nie mam pojęcia. Tak, dobrze jadę, bo teraz już się zgubiłam chyba. No chyba źle, chyba za daleko pojechałam. O, ja się trochę boję tutaj być. Tak, tam powinnam jechać. Dobra, jedź. Przynajmniej mogę się zobaczyć. Będę robić tamte, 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 żeby mieć dużo pieniędzy, żeby sobie kupić innego konia. Żeby był bardziej wytrzymały. Bo ja nie w tą uliczkę skręciłam. Dobra. Tutaj i trzeba tu, tu, tu. Przy fontannie od razu. Masakra. Patrzcie, niebo, stare niebo, stare niebo w SSO. O, w ogóle zachmurzone, nie ma gwiazd. No nic. Zapisz i zaśnij. Czyli można jakby, no, mamy nowy dzień. Tak, nowy dzień i możemy zobaczyć, jak wyglądamy chociaż. Nieważne. <laughs> Nieważne, ważne, że mamy naszą postać w ten sposób. Kurde, no i jak ja mam to zrobić, żeby to się nie ruszało? Serio, no bo to się...
Nie wiem. Nie mam pojęcia. W sensie, wiecie, bo mi się to kręci. A ja nie chcę, żeby mi się kręciło. A, czyli mogę sobie ustawić na przykład... Dobra, już będę wiedziała, okej. No więc to by było na tyle w tym kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, żeby zobaczyć kolejny odcinek. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!